Mega ogromny sklep. Czekamy, bo tutaj nie za bardzo mamy kogo zapytać. Dzień dobry, kochani. Ja dzisiaj wychodzę na podbój ogrodu. Mam dzisiaj trochę słońca w Gdańsku, mam sporo wiatru, mam sporo ogólnie wszystkiego. Po trochu, tak wiecie, nie? Jak to nad morzem. Ale postanowiłam, że się troszeczkę cieplej ubiorę. Jeszcze mam czapę i idę do ogrodu. Idę do ogrodu, idę do naszych budowlanych spraw. Się dzisiaj pewnie napracujemy. Później sobie może gdzieś pojedziemy, ale to zobaczymy jeszcze, bo jeszcze nie wiem. Wstawiłam zmywarkę, ogólnie rano ogarnęłam, znaczy rano, no teraz też jest rano, ale tak wiecie, wcześniej, no. Ogarnęłam, obiadu robić nie muszę, gdyż wczoraj została zjedzona reszta zapiekanki, ale dzisiaj jest rosół. No, także dzisiaj mamy co jeść i tyle. Na śniadanko były kanapki. I idę. Widzimy się później. A w ogóle to chciałam jeszcze powiedzieć, że no czekałam, czekałam i czekałam, żeby mi się film przetworzył i żeby wstawić, ale no nie mogę, nie chce mi się przetworzyć, nie wiem, co dzisiaj się dzieje z tym internetem, nie wiem, w ogóle jest jakiś zastój totalny, więc czekam dalej, no ale wiecie, będę czekała już na dworze, przyjdę za jakieś pół godziny, może już będzie zrobione. A w ogóle to wczoraj wyjęłam mięso, żeby dzisiaj zrobić barfa, ale mięso się nie rozmroziło do końca, więc teraz wystawiłam na parapet. Może tam będzie lepiej, bo chcieliśmy rano zrobić barfa, no ale no się po prostu nie rozmroziło, ja nie wiem dlaczego. Bo pewnie dlatego, że dużo tego mięsa. No, także ja lecę, jak się rozmrozi, to zrobimy tego barfa dzisiaj, a jak będzie po prostu już późno, to zrobimy jutro. Nie pali się, bo jeszcze mam, ale wiecie, zawsze ten parę dni musi być tam przemrożone, więc no, trzeba trochę wcześniej zawsze zrobić. No, także lecę, to tyle <laughs> z raportu porannego.
Rudy mówi, plecy bolą, muszę się wygrzać.
Stare kości.
Tak mówi, ciężka zima była. Muszę się wygrzać.
Co to jest? To jest widok na Marsie, czy to jakieś szczątki czegoś? Nie, to są orzeszki włoskie. Myszka siedzi na dworzu sobie tutaj ładnie i tyle łupiła. Nałupiła orzeszków jak szalona.
Będzie na ciasto.
Na ciasto będzie. Łupi jak aż miło. W słonku sobie siedzi, chociaż dmie wiatr ostro.
W kurtce i w czapce.
W kurtce i w czapce i w kalesonach.
Nie.
I w kalesonach siedzi. Także mama zawsze mówi, nie zapomnij, Marlenko, kalesonów, żeby ci ciepło było, bo jak będziesz gdzieś jechała, to zmarzniesz.
Ja nie mam kalesonów.
A co? Jeszcze tata dzwonił, mówił, czy masz kalesony. No.
Ale ty jesteś... Takie głupoty opowiadasz.
Myszko, to jest najszczersza prawda. Nie wstydź się tego. To jest ludzkie.
Hejka. Lejla bije Karolka, który chce do talerzyka podejść, a talerzyk pusty, więc nie wiem, o co jej chodzi, ale mniejsza z tym. Słuchajcie, jest godzina 22. Ja jestem już taka zmęczona, ale jestem taka zmęczona, jakby była 20... Nie, nie 24. Pierwsza. Pierwsza w nocy jakby była. Jestem taka zmęczona, po prostu oczy mi się zamykają. Zmyję sobie makijaż. W ogóle no, szczerze powiem, że chyba już tego tuszu nie użyję. Nie wiem dlaczego, ale czasami tak mam, że tusz, nie często, ale czasami tak mam, że jak już jest wieczór i ja mam cały dzień od rana wytuszowane rzęsy, to często jest tak, że mnie oczy szczypią. Nie jakoś tak bardzo, że tego się nie da wytrzymać, ale no jest to takie uciążliwe i nie wiem, z czego to wynika. Nie zawsze tak mam, no mówię, czasami mam, czasami nie mam, ale wydaje mi się, że też tu chodzi o to, właśnie o to, że zmęczenie i... Ale mam takie trochę zaczerwienione oczy, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy może mam oczy zmęczone, słuchajcie, od laptopa, czy co. No w każdym razie, no dzisiaj to ten dzień, Był pracowity. Naprawdę. Ogólnie ostatnie dni są dość pracowite, ale też czas staramy się tak, wiecie, jak jednego dnia dostaniemy taki wycisk, to staramy się drugiego dnia też nie przeginać, bo znaczy zawsze coś tam robimy, ale wiecie, może faktycznie jest tak, że to, że czasami są takie dni, że pada deszcz, czy tam grad, czy cokolwiek już teraz, bo głównie bardziej można powiedzieć nawet, że grad niż deszcz ostatnimi czasy, to może faktycznie jest tak, że to nawet dobrze, że takie dni są, bo przynajmniej wtedy jesteśmy zmuszeni do tego, żeby tak, wiecie, trochę fizycznie odpocząć. No tylko, że ja i tak wtedy latam po całej chacie, sprzątam, coś tam sobie wymyślam, jakieś wiosenne porządki, albo <laughs> większe, albo mniejsze, ale zawsze coś tam robię. Nie ma tak, że sobie leżę na kanapie i nic nie robię. Nie, nie ma czegoś takiego. To znaczy, no wiadomo, że wieczorem, tak, teraz na przykład co tam się dzieje? Emilka, chodź tutaj. Chodź, bo widzę, że tu jakaś idzie akcja. Chodź. Chodź, ty najlepiej tutaj u mnie się czujesz, więc nie ma się co z nimi tłuc. Artur ogląda jakiś tam film, włączył, więc zaraz pójdę, ale wiecie, ja nie wytrzymam, ja padnę, bo mówię wam, jestem taka przemęczona dzisiaj, no czy po prostu zmęczona, no. No. A ty też jesteś zmęczona? Tak? Bardzo. Gdzie ty chcesz iść, ty pierniku mały, ty? Ty jesteś mały piernik, który chce iść zaczepiać, tak? A potem jak cię biją, to krzyczysz. Wtedy ratunku szuka. A zaczepia wszystkich. No, czasami to Karolek, słuchajcie, się z nią tak bawi, a Karolek jest troszeczkę <laughs> większy. No i Karolek jak ją trochę gryzie, <coughs> albo tam łapką trzaśnie, to wtedy jej się to nie podoba, nie? No, na Karola Emilki ząbki czy tam pazurki nie działają, a Karola na Emilkę <laughs> działają, więc to tak różnie z tymi ich zabawami. Z Lejlą czasami też się tak ostro pokłóci, ale to jest niby wszystko zabawa u kotów, to dla mnie tylko takie, wiecie, <gasps> nie? No, matko, matko, jak to strasznie wygląda, ale to jest dla kotów zabawa. No i ogólnie rzecz biorąc, mało jest takich dni naprawdę, chyba że już pamiętam w tamtym roku, jak tak bardzo, bardzo już Byliśmy naprawdę zmęczeni, bo taka naprawdę w tamtym roku to była taka w sumie najcięższa ta praca. Takie najcięższe rzeczy były fizycznie do zrobienia. To powiem Wam, że jak tak na przykład Artur był w domu i były takie dni, że był w domu i na przykład pracowaliśmy 8 godzin, tam wiecie, no Ewka, zostaw storczyka. Zostaw, to jest od cioci Magdy, zostaw tego storczyka. Ewa, zostaw tego storczyka. Nie. No. I tak potrafiliśmy po 8 godzin tak pracować, tylko z przerwami, no wiadomo, gdzieś tam na zjedzenie, na tam chwilę odpoczynku. Jak ty mi nie zostawisz tego storczyka, no to wtedy tak czasami dostaliśmy, słuchajcie, w kość, że na drugi dzień <laughs> zakwasy, wszystko. No to pamiętam, że te takie właśnie kilka miesięcy takiej pracy ostrej, to naprawdę nam się dało we znaki, więc z drugiej strony niby ta zima nie jest potrzebna, ale tak naprawdę <coughs> tak naprawdę chyba to nie jest tak, że nie jest potrzebna, bo chyba jest potrzebna. Jakby człowiek miał tak cały czas, bo tak widzicie, tylko w ogrodzie gdzieś tam coś, nawet, to znaczy jak remontuje się, coś buduje domy, czy ten, teraz nie ma, czy to zima, czy lato, czy wiosna. Zimą też się buduje i osiedla powstają i wszystko, i człowiek remontuje mieszkania i wszystko się dzieje też zimą, ale właśnie takie na zewnątrz rzeczy, jak my robimy, no to już skończyliśmy, to znaczy tam robiliśmy jeszcze jak było zimno, ale no nie da się tak zrobić, wiecie, pewnych rzeczy zimą, jakby się zrobiło latem, więc sobie odpuściliśmy już i no i teraz się zabraliśmy za zaprawy, za betony i różne takie rzeczy. Więc no oczywiście, tak jak ja powiedziałam, jak to skończymy, to Wam pokażemy. Nie wiem jeszcze, kiedy to będzie, bo pytacie kiedy. Ja naprawdę nie wiem, bo widzicie, w tamtym roku no myśleliśmy, że się uda zrobić więcej i myśleliśmy, że no wiecie, że po prostu się uda więcej, ale że tak szybko się zrobiło zimno. No to niestety I ogólnie rzecz biorąc, myśleliśmy też, planowaliśmy, że, to znaczy zakładaliśmy tak, przyzwyczajeni do tego, co się przez kilka ostatnich lat działo, że ta zima będzie łagodna, łagodniejsza, a nie była, a się przedłużyła, a jeszcze w marcu padał śnieg, był mróz i jeszcze <coughs> gdzie normalnie uważam, że byśmy już w marcu coś robili, gdyby było cieplej i gdybyśmy nie zachorowali. I wszystko się tak naprawdę przedłużyło i przez to, że teraz jest jeszcze zimno i jest tyle takich dni, że w ogóle absolutnie nic się nie da zrobić na zewnątrz, więc my jesteśmy opóźnieni. No ja myślę o jakieś dwa miesiące, no dobra, może nie, może półtora, ale ogólnie no jesteśmy właśnie przez to, że ta zima była taka ciężka i przez to, że zachorowaliśmy, no i przez to, że się też trochę szybko zimno zrobiło, no to jesteśmy opóźnieni, ale wiecie, takich rzeczy nie da się zaplanować, nie zawsze da się zaplanować, praktycznie w ogóle się nie da, jeśli chodzi o pogodę, o aurę jaka będzie, to się praktycznie nie da tego zaplanować, więc no siła wyższa to jest i trudno. Na szczęście to nie jest tak, że jak ty nie zostawisz tego storczyka, to zobaczysz. Zostaw tego storczyka. To nie jest tak, że nas ktoś goni, coś goni, że my musimy, musimy, musimy tu szybko. Nie, tylko że po prostu chcemy, no bo lato się zbliża i po prostu, wiecie, no chcemy jak najwięcej mieć zrobione i też byśmy chcieli tam sobie pod koniec lata trochę jednak odpocząć, nie? No trochę byśmy sobie chcieli jednak odpocząć, a nie tylko cały czas, wiecie, trochę jednak byśmy chcieli sobie też gdzieś pojechać, wyjechać, coś, wiecie, no odpocząć, tak? Ja nie mówię, że gdzieś na jakieś wycieczki, bo nie, bo to nawet będzie niemożliwe. Już w naszym przypadku w tej chwili na dłuższe wycieczki nie ma możliwości, ale mówię tak nawet w weekend czy coś takiego sobie gdzieś dla odpoczynku pojechać, chociażby iść na głupią plażę, się poopalać, wykąpać, gdzie w tamtym roku praktycznie chyba raz byliśmy, czy nawet nie, ja nie wiem, ja już nie pamiętam, raz chyba byliśmy. A czy się w morzu kąpałam, to nawet nie pamiętam. Chyba raz, no mówię Wam, chyba raz, więc no taka praca była, że naprawdę jeden dzień sobie chyba zrobiliśmy taki właśnie, że pojechaliśmy na plażę sobie odpocząć. No i w tym roku chciałabym, żeby tych dni trochę więcej było, chociaż z drugiej strony nie wiem, czy to się uda, dlatego że wiecie, planować to sobie można, ale tak jak mówię, różne są rzeczy, różne są sytuacje i czasami ten, wiecie, ta praca się, a zwłaszcza takie prace budowlane, remontowe, to zawsze coś tam gdzieś po drodze wyjdzie i coś tam wyskoczy i już wszystko leży, więc no, może być różnie, ale naprawdę chciałabym, żeby nawet jeśli miałoby to się, wiecie, przedłużyć, chciałabym latem trochę odpocząć, a też nie wiadomo, czy to się uda, dlatego że no, zapowiadają, przynajmniej takie są pogłoski chodzą, że słuchajcie, w tym roku to lato ma być takie jak ta teraz wiosna, o. Lato ma być podobno chłodne i <laughs> tak naprawdę nie wiem, ile będzie dni takich, że będzie można na przykład się poopalać, bo jakiegoś szału nie zapowiadają. Aczkolwiek zawsze jest te 50%, że się pomylą, nie? Więc mamy 50 na 50% możliwości. W ogóle jeszcze tutaj i w siłowni muszę umyć okna, bo jeszcze tego nie zrobiłam. Na dole myłam okna i w łazience umyłam okno. Jeszcze tutaj muszę. No jeszcze w sumie w kuchni, chociaż w kuchni to jest od drugiej strony i tam nie ma aż takiego, wiecie, nasilenia deszczowego. Ale i tak będę musiała umyć, ale to tam 3 okna to nie jest takie straszne. No i więc nie wiem, czy tak naprawdę będzie okazja do opalania się, do odpoczynku, ale ja Wam powiem, że ja to nawet zamiast chodzić w te tłumy na plażę, to naprawdę lubię, wolę sobie lepiej poleżeć na hamaku w ogrodzie, bo to naprawdę bardzo lubię i książkę sobie poczytać. A książki mam, bo mam pożyczone, wiecie, o kotkach. Mam tyle do czytania i też chciałabym właśnie latem, no teraz nie, bo jest nawał, ale tak wybiórczo staram się, no czytam, ale wiecie, no tak mało trochę, nie? No bo nie mam czasu. Ale chciałabym właśnie sobie te książki poczytać i no bo naprawdę bardzo dużo można z takich książek się dowiedzieć. To są naprawdę bardzo, bardzo mądre książki, a ja bym chciała no jak najwięcej wiedzieć i, że tak powiem, pogłębiać moją wiedzę.
Więc no po prostu ja muszę przeznaczyć czas. W tamtym roku wypożyczałam książki z biblioteki. 2 lata temu wypożyczałam, 3 lata temu wypożyczałam książki z biblioteki. Teraz nie będę wypożyczała, tylko będę czytała. Znaczy przynajmniej, no nie wiem, może będę wypożyczała jakieś, ale tematyczne, nie? No bo tak jak mówię, teraz nie będę się zajmowała i wiecie, nie będę czytała innych książek, jak mam tutaj zapas takich, które muszę przeczytać i chcę przeczytać. Więc nie będę teraz jeszcze na razie chodziła do biblioteki. Ale tak jak słuchajcie, tak książki to mi tak najlepiej się na jesień czyta, ale to chyba każdy tak ma. No ale nie wiem, bo wiecie, może być tak na przykład, że mam nadzieję, przynajmniej, że tak będzie, że na jesień będą już wystawy zwierząt, więc taką mam nadzieję, bo powiem Wam, że to jest masakra, nie? Teraz wszyscy po prostu są w takiej sytuacji, no, że nie ma tych wystaw, kotków nie można pokazać, piesków zresztą tak samo, no. I wszyscy tak w tej jednej niewiadomej czekają. No, żałuję bardzo, bo naprawdę uważam, że Ewa to powinna koniecznie być na wystawie, bo ona jest naprawdę jak dla mnie i dla wielu, no, którzy ją widzieli, no jest petardą po prostu. Więc no ogromny żal, jeśli chodzi o Ewę akurat. No Ewa już jest, słuchajcie, można powiedzieć praktycznie dorosłym kotem, psem chciałam powiedzieć. I który teraz się uwziął na storczyka i go tam wącha we wszystkie strony i wącha. I co? Co tam wywąchałaś? Co wywąchałaś? Ona jest taka kochana, ona jest taka mądra, ona wszystko rozumie, każde słowo. Każde słowo rozumie. No Leila też jest piękna i w ogóle, ale no Ewa to jest taka, słuchajcie, naprawdę petarda. To jest tak zwany naprawdę szczał w dziesiątkę. Także no powiem Wam, że no żałuję, bardzo, bardzo szkoda. No dużo osób żałuje, bo przecież są te kotki, każdy ma nowe kotki i nie ma tych wystaw. No ale wszyscy jesteśmy w takiej samej sytuacji, jeśli chodzi o hodowców, więc nic na to nie poradzę. No i tyle. Także no, także słuchajcie, no ale jedno dobre, że no dużo rzeczy jest takich, słuchajcie, które się nie układają tak, jakbym chciała. I tak jak ja już Wam mówiłam, no To, że ja tutaj nie mówię Wam o wszystkim, tylko no mówię to, co uważam za stosowne i pokazuję to, co uważam za stosowne, no to nie znaczy, że ja też nie mam innych zmartwień, innych problemów i tak jak mówię, no dużo rzeczy się nie układa tak, jak ja sobie bym chciała, ale no to, co sobie my chcemy, to wiecie, to jest jedno, a życie życiem i ja tylko czekam, aż wszystko się jakoś poukłada i będzie lepiej, bo tak jak mówię, musi być dobrze i trzeba w to wierzyć. No ale wiecie, to tak jest, że najgorsza jest ta niepewność po prostu, wiecie, że takie, no my nie wiemy tego, kiedy będzie dobrze, nie? No, jak to mówią, nadzieja umiera ostatnia, ale no po prostu my nie wiemy, kiedy będzie dobrze i tak czeka się i tak czeka i każdy tak czeka, no ale ja myślę, że jak <coughs> ja mam nadzieję, że po prostu jak jesienią, że no już będzie na tyle dobrze, że będą te wystawy i wszystko wróci do jakiejś takiej, chociaż trochę, nie mówię, że w 100%, ale do jakiejś takiej normalności. No chociażby w tym temacie, bo szkoda, po prostu szkoda, no bo wiecie, zwierzaczki rosną i gdzieś tam już na jakieś tytuły, jeśli chodzi o juniorów, no nie będą się nadawać, więc no szkoda ogromna, bo no ale trudno, no nie ma na to wpływu, tak jak na wiele innych rzeczy nie mamy wpływu, tak na to też absolutnie nie mamy wpływu. My przynajmniej zwykli szarzy ludzie tutaj, no także taka sytuacja jest. Aha, no w ogóle chciałam gdzieś dzisiaj jechać, ale to nie, może jutro, może pojutrze, nie wiem. To jeszcze zobaczymy. Pieczywo mamy, wszystko mamy. Ogólnie rzecz biorąc, w tej chwili to mi ewentualnie coś tam na kanapki brakuje. Mi się wydawało, że jeszcze mam coś zamrożone, ale nie mam. <clears throat> Mam tylko kiełbasę. Ale myślę, że na razie sobie jakoś poradzimy. No może trzeba będzie jutro skiknąć, albo pojutrze, może pojutrze do tego sklepu i coś tam kupić, no bo nie pomyślałam jednak nad tymi kanapkami. A wiecie, że w Lidlu widziałam chleb tostowy na grilla, tak się nazywał, grillowy czy na grilla, z czosnkiem.
3 i coś kosztował. No w porównaniu do innych tych chlebów tostowych nie był najtańszy, bo tam 3, nie wiem, 3,50 czy coś takiego. Ale powiem Wam, takie fioletowe napisy miał, pamiętam. Ale powiem Wam, że ciekawa rzecz. No teraz jeszcze nie będę kupowała, bo grilla nie ma i nie wiem, czy to by też do tostu. Ja myślę, że do tostu też by się fajnie sprawdził, ale nie wiem, nie wiem. Kupię na pewno spróbuję, tylko teraz jakoś tak nie, bo no właśnie, kurczę, jakbym kupiła, to by dopiero był problem, bo nie kupiłam żadnej wędliny i co ja bym w te tosty włożyła? Ser mam, pomidory kupiłam, no ale nie mam żadnej wędlinki, mam kiełbasę, no to najwyżej kiełbasę bym tam pokroiła w plasterki. Ale może następnym razem kupię albo jakoś tak, ale na razie mamy dużo chleba, więc tylko na chleb. Wiem! Ja jutro zrobię pastę jajeczną. Nie, jeszcze dzisiaj, słuchajcie. Jeszcze dzisiaj. Nie, ja już nie mam siły. Jestem zmęczona. Ale nie, jeszcze dzisiaj bym tą pastę zrobiła. <laughs> Ja chyba wariuję. Widzicie? I ja tak mam. I padnę wtedy na ryj, po prostu padnę i pójdę jeszcze zrobię, bo jestem nienormalna. No, bo teraz sobie wpadłam na super pomysł i ja tak mam. Wieczorami, słuchajcie, jak mnie coś walnie i nie mogę. I po prostu ja już nie zasnę, ja to muszę zrobić, a potem padnę na twarz. I będę leżała aż do jutra rana. Nieprzytomna. Nie wiem, mam nadzieję, że nie pójdę zrobić tej pasty. Jutro rano bym zrobiła chyba. Ale jakbym ją dzisiaj zrobiła, to ona by taka była jutro lepsza, wiecie? Taka by przeszła tym pieprzem, tą solą i to wszystko by było takie... Nie chcę już nic gadać, po prostu nic. Se musiałam przypomnieć, że nie mam nic na chleb. Ja wiem, co my zrobimy. Ja jutro zrobię tą pastę w ciągu dnia, a na śniadanie zrobimy jajecznicę, bo boczek jest. Artur boczek wyjął z zamrażalnika. Także jest boczek. I ja zrobię jutro jajecznicę. I jeszcze wyjmę może trochę kiełbasy z zamrażalnika. A pastę zrobię jutro. Nic nie robię już teraz, naprawdę. Dobra, kochani.
Uciekam. Uciekam. Idę zmyć buźkę, idę umyć i ten. I zmykam, idę spać, bo nie będę już w ogóle żadnego filmu oglądała, nic, bo mówię Wam, oczy mi się tak zamykają. Ja bym poszła, normalnie bym poszła teraz zrobić tą pastę, ale sobie uświadomiłam, że przecież mogę zrobić jajecznicę. Dobra, także koniec wariactwa, idziemy spać. Trzymajcie się ciepło. Do jutra, pa pa.